Hejka ziomeczki, z tej strony Veis oczywiście. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się zarabianiem, czyli handlowaniem. Tak jest, jak widzicie, wybieram, wybrałem sobie zawodnika złotego. Jest to pomocnik, nationality, yy, kraj, narodowość, yy, Germany, Niemcy, Liga B P L i oczywiście klub Manchester United. I daję za niego maksymalnie dwadzieścia tysięcy. I co, o co tu chodzi w ogóle w tej metodzie handlowania? Jest to metoda, w której No, w której co? No, zarabiamy, po prostu dużo zarabiamy na każdym zawodniku, co najmniej pięć tysięcy, no powiedzmy około pięć tysięcy. Ale jaka to zawo-, jaka to metoda? Chodzi o to, że szukamy zawodników, którym spadła ilość ratingu. Yy, tak jak widzicie, przyszł, przyszedł na przykład Schweinsteiger do Manchester United, miał osiemdziesiąt osiem overallu, ale potem spadł jego overall do osiemdziesięciu sześciu, no i znaleźliśmy. Tak jest, osiemdziesiąt osiem overallu. No i o co tu chodzi? Spadło do osiemdziesięciu ośmiu overallu. No i oczywiście... No, ale cały czas gra w tym samym klubie, co teraz, więc ludzie kupują osiemdziesiąt sześć, no ale też by chcieli mieć tego lepszego jednak, tego sprzed spadku overallu, czyli że tego osiemdziesiąt osiem. No i właśnie my szukamy w dobrej cenie osiemdziesiąt osiem i gwarantuję Wam, w ciągu niedługiego okresu naprawdę kupią Wam to. Wystawimy go obecnie na aukcję. Na aukcję wystawimy go, bo za dwadzieścia pięć tysięcy, a sprzedamy za dw-, a, y, cena wywoławcza nawet dwadzieścia sześć, czemu nie, nie zaszalejmy. Y, a cena wywoławcza, ym, będzie dwadzieścia pięć tysięcy. Ja nie lubię robić tych dużych odstępów, y, cenowych, po prostu żeby jednak buy now było zawsze. Ja się liczę na buy now. No i zobaczycie w niedługim odstępie czasu od tego naprawdę kupią nam, kupią nam go i tyle. Ponieważ ludzie chcą mieć lepszego Schweinsteigera, nie tego osiemdziesiąt osiem sprzed spadku, tylko dlatego, że przyszedł do United i że jest teraz troszeczkę słabszy przez to, ale tego, że przeszedł, do, że pierwsze przeszedł i jednak miał ten lepszy overall. No ale teraz zobaczcie, level złoty, Kolumbia, no i, y, liga, y, liga, liga, y, no wiecie, kraj, y, klub Real Madryt. No i znaleźliśmy Rodriguez, osiemdziesiąt siedem overallu. On też się liczy, jak widzicie. Jego overall podniósł się albo spadł, nie mam pojęcia, może wydaje mi się, że spadł, spadł. Y, miał osiemdziesiąt siedem overallu, ale spadł do osiemdziesięciu ośmiu i dlatego osiemdziesiąt siedem jest rzadszą kartą. Tak samo jak było w przypadku Schweinsteigera. osiemdziesiąt siedem jest rzadszą kartą i, y, i po prostu, y, dlatego ludzie chcą go kupować. A my właśnie z tego korzystamy, ponieważ kupujemy go w taniej cenie za dwadzieścia coś tysięcy, a sprzedajemy za dwadzieścia dziewięć tysięcy. No i zobaczycie, że on zejdzie. Zejdzie. Po prostu zejdzie, ja to wiem i tyle. Patrzcie, kupiliśmy go za dwadzieścia pięć tysięcy, a zejdzie za Za dwadzieścia osiem. trzy tysiące zysku. Zawsze to dla początkujących zawodni-, za graczy jest coś. Ja właśnie w ten sposób, głównie na Schweinsteigerze pamiętam, e, dorobiłem się pierwszych stu tysięcy. Potem po tych stu tysiącach jednak już zacząłem lepszymi zawodnikami handlować, no i tak doszedłem do pierwszego miliona, ale zawsze ten handel się w FIFA liczy. Jeśli jesteś początkującym zawodnikiem, jeśli naprawdę chciałbyś troszeczkę, mnie, pamiętam, zastanawiało to, dlaczego, jak to możliwe, że w ogóle można zarobić miliony w fifie, jak to możliwe? Nie, nie rozumiałem tego, ale potem zrozumiałem, że jednak to można, można wszystko zrobić w fifie, tylko trzeba handlować. Bo pamiętam, że na samych meczach zostawało się sto coinsów, co coś, może tysiąc, nie wiem, jakoś tak, ale yy, i w ogóle to było nie-, nieobliczalne, jak mo-, znaczy niewyobrażalne, jak można było dojść do miliona na takim czymś. No ale teraz szukamy Kas-, Cesca Fabregasa. On też, yy, gdy przeszedł do, yy, z Barcelony do Chelsea, też miał dobry overall, miał overall osiemdziesiąt siedem, jak widzicie, znaleźliśmy go za pięć tysięcy! Ja nie mogę! Jak nam się to udało? Za pięć tysięcy! Jakiś naprawdę niedoświadczony gracz to wystawił, no ale my zyskujemy, no co to, co po prostu zyskujemy i tyle. Yy, zaczynam, zacząłem wam coś mówić. Yy, gdy przeszedł do Chelsea, miał osiemdziesiąt siedem overallu, potem jego overall spadł, no bo jednak przeszedł do słabszego klubu, no i troszeczkę, no już na, na gorszym poziomie odrobinkę grał, prawda? No nie ukrywajmy, Chelsea jest odrobinę, nie powiem, przepraszam fanów Chelsea, ja też jestem fanem Chelsea, lubię Chelsea, ale jednak nie ukrywajmy, jest gorsza od Barcelony. No ale y, szukamy teraz cały czas osiemdziesiąt siedem, bo to jednak jest kolosalna różnica. Patrzcie, mamy osiemdziesiąt cztery overall i mamy osiemdziesiąt siedem overall. No to to jednak każdy się rzuci na tego osiemdziesiąt siedem. I dlatego trzeba szukać go. W cenie dwadzieścia do dwudziestu dwóch tysięcy powiedzmy, można go kupić, bo potem sprzeda się go za jakieś dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć tysięcy i znaleźliśmy aż dwóch, trzech, wow. Za dwadzieścia tysięcy dużo już jest ich. Już naprawdę można ich kupić. No i znikli chyba. Już ich nie mam, dobra. No może jeszcze coś tu znajdziemy. O, jest tu, jest, dobra. Chociaż nie zastanawiam się, czy jeszcze kupować, ale chyba już nie. Dobra, mam dwadzieścia tysięcy, nie stanie nie kupimy, więc <sighs> nie wiem. Dobra, kupmy za dwadzieścia tysięcy, bo nie ma nic po prostu taniej, więc... Cesc Fabregas. Dobra, tyle nam wystarczy. Wystarczy nam dwóch, tak po prostu dla przykładu. Jeden kupiony za pięć tysięcy, jak się z niego cieszę, a drugi kupiony za oś-, za dwadzieścia tysięcy. Patrzcie zawsze również na pozycję, no bo jednak Cesc Fabregas jakby miał pozycję, y, C A M albo C D M, no to jednak już jest gorszy, no bo mniej ludzi ma formację, w której jest naprawdę dużo wykorzystywanych tych zawodników. A jak widzicie, kupiłem go za dwadzieścia tysięcy, wystawiam za dwadzieścia pięć tysięcy, yy, i licytacja dwadzieścia dwa tysiące. Yy, tak samo zresztą zrobię z tym drugim zawodnikiem.
E, no i zobaczycie, że naprawdę fajnie to wyjdzie, że naprawdę, naprawdę kupią, kupią i koniec. No i jak widzicie, minęło już troszeczkę godzinka czy coś, no i no po prostu widzicie. Mieliśmy dwóch Kesów Fabregasów kupieni za dwadzieścia pięć tysięcy, a drugi kupiony te-, również za dwadzieścia pięć tysięcy. Mieliśmy dwóch Rodriguezów, oni również do, kup-, kupieni w dobrej cenie za dwadzieścia osiem tysięcy, tak jak wystawiliśmy ich. Mieliśmy, y, jeszcze jednego Rodrigueza, coś, dwadzieścia pięć, siedem, osiem tysięcy. Y, Schweinsteiger dwadzieścia sześć tysięcy, widzicie, tak się można dorabiać na tych drobnych sumach. Te pięć tysięcy za każdym razem to jednak coś robi. Naprawdę, można tak się dorobić, można tak się dorobić dużo pieniędzy dla początkujących graczy, dla tych średnio zaawansowanych, naprawdę to jest dobra, dobra sytuacja. No ale ziomeczki, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Wam się spodobały takie odcinki, w których będę Wam pomagał handlować. No i, no i cześć, do następnego, hej!